Niko Life. Dzisiaj się włamujemy, jak wy chcieliście film taki, czy się włamujemy na ten dach. Na koparki dach. Wystarczy, jeszcze raz wystarczy zasubskrybować kanał, lajkować. No i na 200 subskrypcji robimy noc w lesie z moimi kolegami, kamerzystą. No i teraz wchodzimy, nie? Ja się tam szukam, ale ja dobra, nie nami.
Pokazujemy dół.
Wy pewnie, widzowie, jesteście prosami, tak myślę.
No, pewnie jo.
Pisałem, czy zrobię ten film. Wtedy zrobię. Napisałem może, bo nie widziałem. Dobra, ale módlcie się, widzowie, czy tu nic nie...
Przybliżenie.
Wyskakuję, nie tak. Ej, dobra, idę tu. O, jestem, widzowie! Weszłem! Tylko jak stąd zejść? Dobra, jeszcze raz zostawcie subskrypcję tam na dole i lajka. Szybko.
Kurde.
Dobra, wyskakujemy, ja się zobaczę. No! Jestem, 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 widzowie.
Czas krzaki.
Ale się tam na środek muszę zejść, tam. Bo ja nie chcę być...
Patrzcie, przybliżenie, tam jest... W ogóle chyba to jest opuszczona koparka.
Widzowie, słyszycie mnie? Ja jestem na koparce. Tutaj.
O kur...
Jest to!
Kur... Mi się wali droga, spodnie nowe, do kamerowania uwalone.
Wychodzę, wychodzę.
Ja.
Tutaj z łatwością. No i chodzę.
O, teraz na górę wejdziemy.
O, trzymaj się. To jest jakiś... Jeszcze raz zostawcie subskrypcję, lajka. Tam na dole. No i na 200 subskrypcji robimy ten noc w lesie, a ja już spadam. Cześć.